Jest szóstego listopada. Jesteśmy w lesie. Tutaj mamy taki komunikat, jak się zachowywać w lesie. Leśny savoir vivre. Parkuj w wyznaczonych miejscach. Zaparkowaliśmy. Możesz zabrać psa, my nie mamy. O, cała instrukcja. Bądź dobry dla lasu. Nie, my śmieci nie zostawiamy w lesie. Czy my coś tu... Czy my coś tu znajdziemy podczas takiej pogody? Pada tu jakiś grzybek. No zobaczymy, czym nas ten las przywita.
Jest chyba pod ochroną, co?
No, czekaj.
Nie, nie będę wyrywał, tylko ja po prostu ten.
Ale ładny, no. Zobaczcie, jaki ładny. Wygląda jak część rafy kolorowej. No, tak wygląda. Jakby go z oceanu wyjął. Na pewno pod ochroną. Bardzo ładny. Ale zobaczcie, co ja znalazłam.
To jest chyba borowik stary.
Jaki gigant. Ale wielki.
Albo Ceglastopory chyba. No.
No, bardziej ceglasty. Tak, wielki. Przyród, tak, to jest ceglasty. Ale już.
To nie rozkładu.
O! Wielkolud. szóstego listopada, a ja znalazłam młodego ceglasia. Proszę, młody, zdrowy, ale go nie bierzemy. Proszę, jakie podgrzybeczki. Ładne. <laughs> Złączone dwa. Ale duże kurki. Listopadowe. Jakie wielkie. I to w deszczu. O, proszę. Ale ładne. No. Ale ładne. Mm. szóstego listopad. Tu jest nasze ulubione las. Brzuska. I za nimi również. W lesie jesień. I nic już nie ma grzybów. Tylko deszczyk pada. Tutaj widziałam też opieńki.
Już taki dosyć stary. Deszcz pada. Kropelki. Pięknie to wszystko wygląda. A tu co mamy? Udało się znaleźć borowika jednego. Na sam koniec już. szóstego listopada. I tu borowiczek. Proszę, jaki piękny.
No to jakoś się uchował.
O, o. Ciekawe, czy dam radę. Tu jest tak stromo. Zgubiłam go. Już go nie widzę. A, widzę. <laughs> No, na takiej górze stromej to ja dziękuję. O. Listopadowy. Z szóstego listopada. Proszę. Zobaczymy. No, twardy. Ładny. No, zdrowiutki. Zdrowy, no. Piękny. Ale ładny. No. Jeszcze tam Andrzej wyszedł, poszedł. Ale tu jest. Ciężko się tu wspiąć. Trzeba się nieźle nagimnastykować. Piękniutek. Ale tutaj, żeby tego grzyba znaleźć, trzeba było się tak wysoko, pod taką stromą górę wspiąć, że makabra. Szkoda, że nie ma pani Mirki, pana Jurka z nami, ale ciągnąć ich w taką pogodę, na takie wertepy, to serca nie ma. Naprawdę tu jest bardzo stromo. Bardzo stromo. Ja tu sama ledwo wyszłam. Nadal tu jesteśmy, ale podziwiamy piękno przyrody. Proszę, kropelki. Piękna panorama na jezioro, na las i stroma góra. Ciężko. Ciężko się chodzi. Naprawdę.
Jaki piękny. <laughs> Piękniutek.
O, jest!
No, widzisz?
To ja tu szedłem, nie widziałem.
No.
Jest boletusiek.
No. Piękny.
No.
Śliczniutki.
Listkiem na głowie.
Z liściem na głowie. Tak jest. <laughs> Wow. O, zdrowy. Ale ładny.
A tam jest drugi, patrz.
No właśnie, w pasach to się zgadza.
No. Jest boletusik jeszcze jeden.
To gdzieś jeszcze powinny być.
Mogą być jeszcze.
Tu przy takiej ładnej tej, przy tej ładnej panoramie jeziora. Ale piękny. Ale piękny. Ale śliczny, zdrowy, jaki ładny.
Zdrowy? Ale ładny.
No piękny.
Jakie twarde.
Twardy, biały.
No.
Mm.
Ciekawe, czy jakieś małe gdzieś tam jeszcze.
Ja właśnie. Jaki śliczny. Się pięknie kapelusz błyszczy dzięki temu deszczowi, że deszcz pada. Można było szybko dojrzeć. Zobaczyć, znalazłam grzyba, który sobie tak o rósł obok jednego bardzo podobnego. To nawet ten sam. Proszę, twardzioszek, czosnaczek. I on, jego cechą charakterystyczną jest zapach czosnku. Tak, on zdecydowanie pachnie czosnkiem. Ma taką twardą łodyżkę. O, proszę. I ma aromat, silny aromat czosnkowy. Ten, ten już jest inny. O, tutaj on sobie rośnie. Na takim pieńku. Proszę. Chodź, Andrzej, pokażę ci ten. Powąchaj tego grzyba.
Ale śmierdzi.
Czosnkiem.
No.
Zobaczcie, jaki tu jest dół. Jaki tu jest wąwóz.
Ale tu jest stromo. No, tu tak stromo. Schodziliśmy ostatnio z tej góry tutaj. Z tego to było hardcore. Ale proszę, jaki wąwozik. Ale wąwóz. Tak, ostatnio tędy schodziliśmy. To się wydaje niemożliwe, ale schodziliśmy tędy. Jesienny listek. Jesień idzie do nas. To są opieńki.
Takie dziwne.
To są opieńki, tak.
Mm.
Po prostu one już są przerośnięte, widać.
No.
Ale one grube. Ale one są grube. Mm. O, ale kania, ale śmieszna. Z takim guzkiem. <laughs> Wow. Taka już jest dosyć wiekowa i nawodniona. Żegnamy się z lasem, żegnamy nasz grzybny sezon. Niestety z, ze smutkiem. Kończymy, idziemy do samochodu. Tam stoi. O. Już nie możemy się doczekać kolejnych wypraw. No oczywiście z naszymi kochanymi sąsiadami będziemy jeździć, bo to jest najlepiej z kimś wspólnie jeździć. Wtedy raźniej, weselej, lepiej po prostu. Teraz musimy zejść z tej góry. To są nasze zbiory.
No.
Trzy, trzy borowiki.
Teraz będzie znowu pada.
Cztery. Cztery borowiki.
O, ale ładne to to.
Dwie kurki.
Jakie stare kapcie.
Parę opieniek. No. Ale już w następnym sezonie będziemy jeździć z naszymi sąsiadami. Idziemy już. Kończymy nasz sezon.